Witajcie, lecę za chwilkę do pracy. Tu mam już poszykowane posiłki. Dzisiaj wziąłem pomarańczkę, banana, dwa posiłki uszykowane. Proszę bardzo, jeszcze cieplutkę, papryka czerwona, żółta, awokado, ryż basmati, kurczak grillowany, zioła prowansalskie, chili, oregano, bazylia. Tu jest dokładnie to samo. A proszę bardzo, tutaj w związku, że za mało ryżu ugotowałem, a już nie mam czasu, mam dwa woreczki ryżu basmati. Je rozetniemy w pracy, rozsypiemy do pojemniczka plastikowego, potem delikatnie przysypiemy solą i zalejemy wrzątkiem, po czym zamkniemy, poczekamy około dwadzieścia minut i będziemy mieli gotowy ryż basmati. Taki trik w razie jak ktoś nie zdąży sobie uszykować ryżu do pracy, można na szybko się takim czymś ratować. A ja tymczasem lecę na siłownię, na trening. Trzymajcie się, wezmę kamerkę, też coś może ciekawego nagram. Pozdrawiam, Damian Wiatrowski. Do później. A to są nasze piękne panie. Będziemy na vlogu.